Mam na imię Paulina. Raz w tygodniu mam dyżur w kaplicy adoracji. Często jestem też na adoracji w czwartki w czasie godziny świętej. Jest to czuwanie z Panem Jezusem w Ogrodzie Oliwnym na prośbę samego Pana Jezusa, podyktowane świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Także zachęcam do sprawdzenia i do modlitwy z Panem Jezusem w tym szczególnym czasie. Kaplica adoracji to dla mnie miejsce spotkania się z Panem Bogiem. Przychodzę, staram się wyciszyć, uświadomić sobie, do kogo przyszłam, kto jest ukryty w hostii. Lubię sobie też przypomnieć cuda eucharystyczne, według których jest to mięsień serca w czasie agonii, czyli nadal żywe serce, żywy Pan Jezus, który nas tak kocha szalenie, że daje nam swoje serce. Dlatego też dzisiaj chciałam pokazać jeden z moich ulubionych obrazów Pana Jezusa, Najświętsze Serce Pana Jezusa. W kaplicy adoracji czasem odmawiam modlitwy, a przede wszystkim staram się trwać w ciszy, patrzeć na Niego, rezygnować z adorowania siebie, słuchać Boga, między innymi poprzez czytanie Pisma Świętego. Słowo Boże pomaga mi też, gdy pojawiają się rozproszenia, wtedy łatwiej mi wrócić myślami do Boga. Kaplica adoracji to dla mnie szczególne miejsce, niebo na ziemi, gdzie widuję się z Jezusem ukrytym, który mnie kocha, pociesza, jest wszechpotężny i chętnie powierzam Mu swoje sprawy. On mi pokazuje, że jest na nie wrażliwy i że jestem dla Niego ważna. Uczy mnie, że wie lepiej, co dla mnie dobre. Gdy chcę coś po swojemu, no nie jestem tak szczęśliwa, niż wtedy, gdy On mnie prowadzi i nawet nieudolnie, ale staram się żyć Jego wolą. Docenia intencje, wysiłki i starania, bo to jest właśnie miłość człowieka do Pana Boga, te nasze starania. Otwiera oczy, wskazuje coraz więcej darów i okoliczności, za które mogę dziękować. Pokazuje, że wszystko jest łaską. Trzeba tylko zaufać i starać się ufać każdego dnia i w trudnościach, i w radościach. Pokazuje też sprawy, za które powinnam przepraszać, a których wcześniej nie zauważałam. I z kaplicą adoracji kojarzy mi się takie przysłowie: kto z kim przestaje, takim się staje. Dlatego wydaje mi się to najlepsze miejsce do szkolenia siebie w naśladowaniu Chrystusa, napełnianiu się Jego miłością i pokojem, tak żeby móc po wyjściu z kaplicy adoracji choć trochę tej Jego miłości i pokoju dawać innym. I na koniec chciałabym powiedzieć, że Kogo się kocha, z tym chce się spędzać czas.